Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie trzynastego grudnia. Właśnie to jest taka bardzo ważna data. Nie chciałabym, żeby się zatrzymywać tylko nad tą rocznicą jakby polityczną trochę, bo to jest rocznica też, kiedy powstał stan wojenny. Wielu, wiele osób starszych dobrze ten dzień pamięta. Ja natomiast nie, bo ten dzień to był dla mnie, kiedy właśnie rodzice mnie ochrzcili w kościele świętego Wojciecha. I tak się pięknie składa, z czym się bardzo chciałabym z wami podzielić, że tego dnia święty Wojciech jest u Matki Bożej w La Salette, w Sobieszewie nad Wisłą, u Matki Bożej Płaczącej. I z tego, co mi właśnie powiedziano, to właśnie w, kiedy był mój chrzest, ja u świętego Wojciecha bardzo płakałam w kościele, bo oczywiście tego nie pamiętam, ale tak mi powiedziano. Więc bardzo ciekawie dla mnie tu odkryłam, się składa, że relikwie świętego Wojciecha tego dnia właśnie, kiedy jest rocznica stanu wojennego, właśnie są u Matki Bożej Płaczącej. Więc z tej okazji, z tej rocznicy, chciałabym bardzo Was, kochani, prosić o, o jedną zdrowaśkę za mnie, że w ten dzień rodzice chrzestni przynieśli mnie do kościoła w parafii świętego Wojciecha, misjonarza, i został mi udzielony chrzest. Kapłan, który udzielał mi chrztu, był właśnie wikariuszem. Był to ksiądz Leszek Wojtas. On jeszcze żyje, jest już emerytem i kiedy się dowiedziałam, gdzieś mieszka na południu w, w swojej rodzinnej miejscowości. Z tego, co mi wiadomo, to mil, ma nazwę Milówka.
Właśnie i tam jest jako emeryt już. Bo kiedyś takie miałam pragnienie dowiedzieć się, kto mnie ochrzcił i gdzie jest ten kapłan. No i dojechałam do Nowego Dworu Gdańskiego, gdzie kiedyś był dziekanem, i tam taka łaska Boża mnie spotkała, że był pan kościelny i właśnie mi tą informację podał, że był do jakiegoś roku dziekanem ten ksiądz w parafii, a później został jako już emeryt do swojej ziemi rodzinnej tam pojechał i tam żyje. Więc serdecznie pozdrawiam tego księdza, którego właśnie ochrzcił mnie, dziękuję mu. No i też proszę o zdrowaśkę w tej mojej intencji, że w tym dniu został mi udzielony chrzest. Pozdrawiam od Matki Bożej La Salette Płaczącej z misjonarzem świętym Wojciechem. O, tam za mną jest kościół, a w bocznej kaplicy jest, y, znajdują się, gdzie jest adoracja, relikwie świętego Wojciecha. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami i święty Wojciechu, patronie misjonarzu, módl się za nami. Szczęść Boże Wam wszystkim. Sobieszewa.